Siemka, z tej strony Kolekcjoner Chochlik. Dzisiaj wyszedł u nas długo oczekiwany update. Ja już mam zestaw startowy, który kosztuje czterdzieści złotych, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zawiera sześć saszetek, trzy karty z limitowanej edycji i jedną kartą, karta, jedna karta z limitowanej edycji X X L. Ja wiem, co to będzie za karta X X L, nie wiem, co to są małe, nie wiem, jakie są małe, wiem, że na pewno jest dwóch napastników, ale dzisiaj jest dwudziesty czwarty, ale ze względu, że na razie nie mam dostępu do YouTube, yy, nie będę mógł wrzucić, więc nie wiem, kiedy to będzie na kanale, ale dzisiaj jest dwudziesty czwarty. Już mamy otworzone, odpieczętowane i klaser jest strasznie mały. Klaser jest bardzo malutki. Możemy tutaj zobaczyć Martineza, e, Welbecka, Suareza, Hazarda, e, Ibre, Krosa, Millera i Adriano. Update. Jest. Na jednej stronie są cztery karty. Można włożyć. Więc sobie teraz je otworzymy. I zestaw już otworzony. I wyjmujemy zawartość. Ale fajna karta limitowana, to będzie na koniec. To jest karta X X L bramkarz. O! Patrz, jakie limitki! Pierwsza limitka Ronaldo, druga Neymar, trzecia Messi. O, ho, ho! O, ho, ho! Trzy świetne limitki! O, żeż ty, kurna! A kartą limitowaną X X L już wam pokażę. To jest Manuel Neuer, więc już ten starter pack jest zajebisty. M-, jak fajnie te wyglądają te limitki. Messi, Neymar, Ronaldo. I raz, dwa, trzy. I mamy tutaj sześć saszetek. Zaczniemy od pierwszej. Otworzymy saszetkę z, e, Suarezem, Hazardem, Millerem i Adriano. Ale limitki się trafiły, już jestem zadowolony. Sorki. To jak sąsiad puka, ja nie będę mu otwierał, więc nie przejmujcie się tym pukaniem. Haha! Fans Ronaldo. Runtow szesnaście, Manchester City. Z bazówek mamy Hoger, Remi, Carrasco, mówiłem, nie przejmujcie się, i Marc Bartra. Już ten starter pack jest naprawdę udany. Saszetka jest tutaj, bo ja kolekcjonuję saszetki. Te już można otworzyć. Nie, nie mam jeszcze tej z Ibrą, Kroosem, Martinezem i Welbeckiem.
O, Runtow szesnaście, Atletico Madrid, Obasi, znowu Remi, Carrasco znowu, Bartra znowu i Berlin. No i patrzcie, no i mamy puchar. No i już bardzo udany jest to ten starter pack. Bazówki odkładam tu. Lecimy z trzecią saszetką. Saszetki są lekkie. Ciekawe, nie wiem, jak wyglądają w ogóle te herby. Nie trafiłem jeszcze żadnego loga. Nie wiem, czy w ogóle tu są loga. Wiem, że tu będzie key player. Jeszcze nie wiem jaki, bo jeszcze nie otworzyłem tej saszetki, żebyście nie widzieli. Żeby to była niespodzianka. A jest to świetny key, key player. Dani Alves. I jeszcze Master Jackson Martinez. Jeszcze Official Ball. Oficjal. Haha. Benatia, Padonin, Spahić. Ale jest świetny ten starter pack, mi się udany trafił. Naprawdę jeszcze zostały nam trzy saszetki. pięć minut już prawie minęło. Znaczy cztery i pół. O, posypał się nam. Dobra, to otworzymy na bok, żeby był widać klaser. Ja sobie to uporządkuję wszystko. Wiem, że już ten... Dla mnie już to jest udane. Naprawdę jest to dla mnie udane. Ja jeszcze wcześniej kupiłem sobie jedną saszetkę. I trafiłem fansa Messiego. I Runtow szesnaście Bayer Leverkusen. Tu jest jedna specjalna karta. Runtow szesnaście F C Porto. Mamy Kucher. Aogo, już mam drugiego. Ramirez, Flamini i Czaka. Już nie liczę na jakieś fajne karty, bo już nam starter pack przyniósł trzy świetne, cztery świetne limitki, jedna X X L. I mamy key playera Modricia, top player, Impact Signing Lucas Silva. <laughs> Co to jest? Ty, patrzcie, jaka karta. Karta Adrenalin. Fajnie, nie mam takiej karty. Kagawa, Mangala, o właśnie, Welbeck. No i ostatnia saszetka, kochani, nam została. Niedługo będę chciał chyba kupić Xboxa. To będzie jakaś specjalna karta. Ha, puchar. Runtow szesnaście, Schalke, Arbeloa, Demichelis, Ansaldi i Aleksandr. No, świetnie nam się dzisiaj trafił ten Starter Pack Update Edition. I to tyle w tym odcinku. Narka.